Witam Was w moim kolejnym odcinku z serii Minecrafta. Dzisiaj chciałbym zaprezentować Wam mój serwer no Minecrafta. Pierwsze początkowe, najważniejsze rzeczy. Serwer stworzony jest na Hamachi. Nie musicie próbować jakichś rzeczy i pisać, że czegoś nie możecie, bo na Hamachi zostały zwiększone sloty przeze mnie i powinniście wbijać normalnie na serwer. Także te początkowe rzeczy dotyczące serwera. Stoi serwer także na... Typ serweru to jest free building, naturalnie. Są działki. Regulamin serwera będzie przedstawiony na spawnie. Mniej więcej on tak wygląda. Następnie, co by tutaj powiedzieć? Wszystkie sprawy dotyczące serwera kierować do pytania, kierować do head admina lub admina. Możemy wszystkie warpy będą przedstawione na spawnie, regulamin, sprawy do admina, wszystko będzie przedstawione na spawnie. Może tak szybko wymienię warpy, które występują. To są tak: warp enchant, warp surowce, warp exp, warp jedzonko, warp kopalnia oraz warp sklep. I dojdą nowe warp działki i warp wieża, którą właśnie tutaj widzicie. Tak, to jest nasza wieża. Została ona stworzona specjalnie dla obronnego miejskiego miasta. Gracz dostanie przywileje obrony miasta i będzie właśnie do obrony miasta będzie spoglądał z tej wieży. Także resztę dowiecie się na serwerze. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, to proszę wbijać na serwer. Bardzo łatwo dostać GMA. Oczywiście nie daję za darmo, ale dużo potrzebuję budowniczych, więc jak do teraz to daję bardzo dużo i szybko. Także zapraszam na mój serwer i no, jeśli macie jakieś pytania, piszcie spokojnie. Ja się z wami żegnam. Narka.